Witam Was wszystkich, Matias1, ciąg dalszy podgrzewanej kierownicy. Tutaj widzicie kierownicę z Laguny Trójki, no, z oryginalna kierownica. Można sobie zobaczyć, ile tego wieloklinu wchodzi z kolumny kierownicy w gniazdo samej kierownicy. Ja to teraz tak delikatnie ściągnę. Niestety nie mam dzisiaj osoby do kamerowania. Jeszcze wtyczkę zapomniałem wypiąć. Dobra, to teraz już wyjdzie na pewno. O, tak. I teraz zobaczycie sobie, jak to wygląda u mnie. W talizmanie było całe proste. Tą obudowę mam, więc na razie wyszarpałem jak reksio szynkę na szybko, żeby tylko kostka przeszła. Także słuchajcie, tak to wygląda. Jest zrobiony stożek już. Własnymi ręcami, jak to się mawia. Bez żadnej tokarki, bez żadnych takich specjalistycznych narzędzi. Wiertło odpowiedniej średnicy plus kamień szlifierski. No i teraz pokażę Wam, jak to finalnie wygląda w lagunie teraz. Wtyczki airbagów przepchnę tylko. O. Sekundkę, musicie zaczekać. O, dobra. No. I tak to wygląda w lagunie z kierownicą z talizmana. Wspominałem Wam wcześniej, że muszę coś wydrukować na drukarce 3D. Co prawda wtyczka mi tutaj w dużej mierze pomaga, blokuje ten mechanizm zwijaka. Natomiast no dobrze byłoby taki prostokącik z otworem zrobić na wymiar. W lagunie troszkę to inaczej wygląda, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. O, tu jest ten element. I ten plastik pasuje, tylko że oczywiście pasuje tylko tymi elementami na szerokość, no ale już jest za wąski tutaj, tak? Także trzeba wziąć wymiar środka z tego wewnętrzny, gdzie trzpień przychodzi, i wymiar zewnętrzny tutaj tego prostokątu.
No i tak to finalnie wygląda. Nie wiem, jak to tam wam będzie łatwiej ująć może. Jeszcze wiadomo, kable, poducha, podłączyć zasilanie do grzania grzałki, podświetlane klawisze, tempomat. No wszystko będzie aktywne, tak? Airbagi, także no zobaczymy, pojeździmy, potestujemy. Tutaj z boku tak to mniej więcej wygląda. Taką szczelinę zostawiłem, jest praktycznie na styk z obudową kolumny, bo już przymiarki też robiłem. Także no, działamy dalej, bo tu nie ma co czasu tracić. Pochwalę się na pewno efektem końcowym. Następny filmik, myślę, będzie już jak założę kierownicę, ewentualnie może jak będę podłączał samo podgrzewanie jeszcze kierownicy, bo to na pewno Was zainteresuje z takich kwestii technicznych. No i to wszystko. Pozdrawiam, Matias1.